Skuteczność według opinii praktyków jest więcej się sypie warrozy jak po apiwarolu, ale nawet gdyby tyle samo, to jest też rewelacyjny wynik. Tu trzeba tylko odkręcić koszty, zaraz powiem jakie są. Odkręca się. Tu trzeba podpalić i to musi się rozgrzać minimum z minutę, może nawet i dwie. Teraz to może być za, za, za dużo gazu.
Bezpiecznie to
Trzeba... Mam nadzieję, że tu czujników nie ma jakichś na dym, ale to nic. Musi się to dobrze rozgrzać. Po prostu minutę, dwie ma się rozgrzać. Tu wlewamy naftę z taktikiem.
Jakie proporcje?
Jak dotąd jest czerwone,
Jakie proporcje?
już podam proporcje. W przypadku taktiku, który kosztuje osiemdziesiąt złotych ćwiartka, która starczy na tysiąc rodzin albo na kilka tysięcy.
Takich to jest Amitraza. To się pali w tej chwili?
W tej chwili się to się pali, to się rozgrzewa. Jak jest gorące, to jest nafta z taktikiem, już mówię, ile się tego bierze. Jeżeli stosuje się taktik, przepis nafta sto dziewięć mililitrów i jedenaście mililitrów, to jest jedenaście centymetrów sześciennych taktiku. I podchodzi się do ula przy rozgrzanym po wlaniu i robi jedno, wkłada to do wylotka i robi jedno pstryknięcie. Pyk. Wolę, żeby tu nic nie poleciało. Tu i bucha, no tu nie ma nafty, to bucha taki i pięć sekund, siedem sekund. I następny ul, następny, następny.
Do wylotka.
sto rodzin, powiedzmy w pięć minut, jak nie ma się wprawy w piętnaście minut. To jest błyskawica. No i potem, popatrzcie, załóżmy, żeby to starczyło na sto rodzin. To jest kurczę, kurka wodna to nie wiem dokładnie, to znaczy inaczej, nabój kosztuje w Gaspolu pięć złotych, najlepiej w Gaspolu, bo gdzie indziej to może osiem dziesięć. I taki nabój kosztuje, e, starcza na około sto rodzin. Nafta, koszt nafty w aptekach jest od siedmiu do dwunastu złotych, już załóżmy, że dziesięć. I to są dwa koszty. Taktik. dwieście pięćdziesiąt mililitrów taktiku kosztuje u znajomego weterynarza, bo może nie sprzedać pszczelarzowi, czyli niby na świnie, kozy i krowy, kosztuje osiemdziesiąt złotych. I taka ćwiartka taktiku to można ileś tysięcy rodzin przelecić. Na przykład kupić na koło, przelecić w jednym regionie jest problem, że pszczelarze nierówno leczą, jest reinwazja. Proszę w skali gminy umówić się. Właściciel największej pasieki albo prezes kupuje taktik na to za trzysta pięćdziesiąt i przelecić. I w jeden dzień można załatwić yy, pięćdziesiąt pasiek, powiedzmy tysiąc rodzin, albo to jest błyskawica.
Można to robić. No ale to co, można to robić w dzień? Jeszcze wtedy, kiedy pszczoła lotna nie jest.
Nie, nie, po, lepiej byłoby robić po locie, to jest najlepiej po locie, ale wie pan co, jak pszczoły są mniej aktywne, bo yy, amitrazę yy, w formie dymu to się powinno stosować przynajmniej przy dziesięciu.
Po, po locie. Całą noc można robić.
Aktywność wtedy jest ile jest pszczół poza ulem? jeden procent.
Minimalna.
Tylko na niej nie podziała.
Załatwić wczesnowiosno. Jeden, dwa zabiegi i cztery zabiegi. Ważna rzecz. Mam też maseczka, ale nie od pyłu za czterdzieści złotych, a porządna z pochłaniaczem aktywny węgiel za te sto dwadzieścia czy sto osiemdziesiąt złotych i co roku wymienić sady dla własnego dobra, bo załatwimy warrozę.
Najlepszy, no.
A teraz podaję, tu są ulotka ściągnięta na podstawie firmy. To jest na ten chłopak, który to robi, to kupuje gotowe, to dostaje od rzemieślnika i nawierca dziury, to kupuje od innego, to jakaś część samochodowa, montuje. No trochę na pewno na tym zarabia, bo by przecież nie robił za darmo. Można tym aplikować taktyki. Jedna wersja z naftą, druga ze spirytusem. Można robić mieszanki na bazie tymolu, można na bazie pericynu, można kwas szczawiowy, ale kwas szczawiowy nie za bardzo poleca sam producent, bo mówi, że ta część samochodowa wymaga regeneracji, ale jakieś uszczelki, coś tam rdzewieje. Lepiej z tym kwasem szczawiowym inny, inny. Później sam kwas szczawiowy z wodą, tymol z olejkiem rycynowym lub olejek pichtowy i rozmarynowy. Czyli różne rzeczy. Szybkość, szybkość. W takiej pasiece jak sądecki bartnik, zamiast się wygłupiać z apiwarolem, to kurde można się przytruć w dwie osoby, żeby zrobić, tam są pasieki średnio pięćdziesięciopniowe. To się robi dwieście rodzin yy, w jeden dzień, dla dwóch ludzi nałykają się trucizny, to jest idzie błyskawica. Tempo pracy, jak się złapie w prawie, jest ponoć no dziesięć razy większe.
Czy przytyka się wylotki?
Znaczy, e, sądzę, że można byłoby z tego zrezygnować, e, ale lepiej byłoby, gdyby robić w dwie osoby, żeby było szybko, no to jakby w dwie osoby, to lepiej byłoby chociaż na pięć minut zatknąć, żeby ten, ta para się, ona się wydobywa o taki, taki kłąb dymu pięć dziesięć sekund i następne, i następne. I dobrze, jakby druga osoba gąbko zamykała i potem do pierwszego wyjąć i już to się rozprowadzi, bo jak się napakujemy apiwarolu, który się pali dwie trzy minutki i tego dymu jest cholery, nie zatka się wylotków, to pszczoły jakieś ciepło błyskawicznie się mobilizuje i wszystko wypędza, czy tam prawie, i efekt jest marny.
Za to wszystko się
Chłopak, który stosował to, to mówił, szybkość jest potworna. Taki z koła w Warszawie, bo tam dwie osoby zamówiło, ja zawiozłem, ten jest tu niesprawny, bo tu jest sam, nie trzeba podpalać, sam, samym pstryczkiem powinna iskra, ale to się zepsuło i producent sobie nie zmienia, bo on sam to używa.